Podcast z klasą.
Szkoła z klasą, bo to się dzieje w klasie i to muszą robić nauczycielki, nauczyciele, ale także rodzice i, i sami uczniowie.
No dobrze.
No bo to dwadzieścia lat, więc... Myśmy, tak, myśmy myśleli, że będzie sto szkół, a było we wrześniu, nie wiem, tysiąc pięćset.
To było... Tak. No to pokazało, że w coś żeśmy trafili. To trochę tak y, można powiedzieć, że myśmy właściwie stworzyli trochę zaskoczenia dla nas samych, takie właściwie alternatywne Ministerstwo Edukacji, prawda? Bo no, można sobie wyobrazić idealne Ministerstwo Edukacji, takiego ministra naszych marzeń, no to on by na początku powiedział, o co mu z grubsza chodzi, jaki model szkoły sobie wyobraża, prawda? Oczywiście powinien go przedyskutować, poddać, to nie to, że on <laughs> przynosi gotowy model, ale poddaje go pod dyskusję e, przez zainteresowanych i w wyniku tej dyskusji powstaje jakiś wzorzec, który nie ogranicza się do tego, żeby poprawić, bo te hasła, które rzucają ministrowie czy panie ministry edukacji, no to są takie, żeby, nie wiem, poprawić wyniki.
Właśnie.
Co to za cel, prawda? Wynik zależy od tego, jak test ułożysz, więc żeby zwiększyć dyscyplinę, prawda? Albo żeby lepiej nasi uczniowie wypadali na rynku europejskim. No to są tego rodzaju hasła, ale są szalenie płytkie. Myśmy właściwie w gruncie rzeczy poszli bardzo głęboko, bo myśmy zaproponowali in, zmianę samej instytucji. I to taką zarówno w kategorii wartości, jak i metod. Alicja mówiła o metodzie projektowej, która była takim hitem wtedy. Czyli krótko mówiąc, była to taka próba y, gruntownej zmiany.
Pracuję.
No i ten y, wirtualny minister edukacji powiedziałby, no przedyskutowaliśmy to, powiedzieliśmy sobie, że chcemy, żeby szkoła była taka, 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 żeby była lepsza, żeby uczniowie byli szczęśliwsi, żeby się lepiej uczyli w mądrym tego słowa znaczeniu i tak dalej. To zróbmy to w ten sposób. I określiliśmy sobie te zadania, to teraz będziemy chcieli, żebyście nam opisywali, co wam się udało.
Jak wy to rozumiecie i co y, robicie?
Tak.
I jak w to włączacie y, uczniów?
Właśnie, rodziców, społeczność lokalną i tak dalej, prawda? Czyli i, i tam na przykład takim cholernie ważnym punktem było, były festiwale, to znaczy taka forma prezentacji tego, co szkoła zrobiła lokalnej społeczności. Czyli jeszcze ten dodatkowy wymiar, że to nie jest jakaś zamknięta twierdza, gdzie, gdzie ewentualnie może wejść kurator i coś sprawdzić i skontrolować, a tak naprawdę rozgrywa się to między uczniami, nauczycielami i rodzicami, tylko że to jest pewna, pewne zadanie, pewna misja, pewna aktywność, która toczy się w społeczności.
No i tu się, tu bezpośrednio przechodzimy do czwartej zasady. Rozwija społecznie, uczy wrażliwości. Nam bardzo się wtedy wydawało, że to, czego polskiej szkole brakuje, i wydaje mi się, że jej brakuje w tej chwili w równym stopniu tego, to jest współpraca.
I tu dodajmy, że to jest w ogóle, to mieliśmy taką też świadomość, że tu trafiamy w jakiś narodowy deficyt, to znaczy, że to jest niesamowita wręcz słabość Polaków i Polek, zaufanie do innych, umiejętność współpracy, w ogóle rozumienie sytuacji społecznych, prawda? W szkole nauczyciele też pracują jako takie odrębne byty. Zamykają się drzwi klasy i to już jest moja własna przestrzeń, ja jestem w relacji z tą klasą. Tymczasem no, mówi się o tym, że nowoczesne szkoły, że te szkoły, które jakby spełniają warunki takie współczesne, jakie stawiamy edukacji, no to są właśnie takie szkoły, gdzie powstają zespoły nauczycielskie, gdzie się wymienia informacjami, gdzie się współpracuje. I, i to było bardzo silnie w tych naszych zadaniach. Właśnie tworzenie takich wymian, chociażby na banalnym poziomie, tak?
Tak, tak, tak.
To znaczy, żeby nauczyciele, którzy uczą tych samych uczniów, te same uczennice, porozumiewali się w sprawie tego.
Te zespoły istnieją. Pytanie, co się dzieje w czasie spotkań i ty, tych zespołów i w czasie pracy. I to, na czym nam najbardziej zależało i do tej pory zależy, to żeby była możliwość y, traktowania ich jako miejsce, gdzie się y, poznaje, rozpoznaje problemy, które mamy, mówi o nich w sposób y, otwarty i odważny i wspólnie szuka rozwiązania. Coraz więcej widzę, mimo tej dosyć beznadziejnej sytuacji polskiej szkoły w tej chwili, takich miejsc, w których się otwarcie mówi o problemach. Tu bardzo blisko od miejsca, gdzie nagrywamy, jest szkoła, bardzo normalna, publiczna szkoła, gdzie niedawno na spotkaniu z rodzicami dyrektorka powiedziała: proszę państwa, mamy problem. Nigdy nie, nie mieliśmy tylu ukaranych uczniów i uczennic. Są co chwilę konflikty. Nauczyciele się skarżą. Przedstawiła taki zestaw kilku zdiagnozowanych wspólnie problemów i potem zadała takie pytanie. Ja właściwie nie wiem, o co chodzi. Czy państwo też widzicie, że macie w tej chwili więcej wychowawczych kłopotów z własnymi dziećmi? Czy może jest tak, że ja i grono pedagogiczne robimy coś nie tak, że może powinniśmy jakoś inaczej pracować. Rozejdźmy się do klas, I w mniejszych zespołach o tym porozmawiajmy. To jest taka idealna, taka idealna sytuacja i, i to na pewno to był bardzo ważny element tej szkoły z klasą i tego myślenia właśnie.
Mm.
Na przykład pamiętam takie, a propos tej rozwija społecznie, pamiętam takie sytuacje, no dobra, dobra współpraca, zespoły, ale jak my mamy ich oceniać? Czy ja mam, mam czteroosobowe zespoły, w każdym zespole jest jedna osoba, która tyra, dwie osoby, które tam coś trochę zrobią, najchętniej na komputerze jedna, a druga coś narysuje, a jedna y, <clears throat> nic nie robi. Jak tu oceniać? To są naprawdę bardzo poważne i fajne problemy. Czy dawać każdemu indywidualną ocenę, czy dawać wspólną, czy w ogóle dawać ocenę. My jak zwykle żeśmy zawsze bardziej proponowali, żeby to była taka ewaluacja, że tak powiem, także przez samoewaluacja, przez uczniów. Jak nam to szło, hej, czemu tu nawaliłeś, ale fajnie, że ty mu pomogłaś i tak dalej. Więc
No i tutaj dochodzimy do zasady piątej, która właściwie jest zasadą, jak wszystkie one, ale ta bardzo mocno rewolucyjną z tego punktu widzenia, o którym rozmawiamy. To jest zasada, że szkoła z klasą to taka, która pomaga uwierzyć w siebie. Nawiasem mówiąc, nauczycielom i nauczycielkom również, bo to, co Alicja opowiadała o tej dyrektorce szkoły, prawda, to, to wymaga dużej odwagi, żeby stanąć przed rodzicami i przyznać się, że czegoś się nie wie. Trzeba bardzo wierzyć w siebie, żeby sobie zdobyć się na taką odwagę. I tak samo myśmy proponowali, żeby tak patrzeć na uczniów, nie jako na takich pracowników fabryki, którzy mają uzyskać określoną ilość, wydajność, żeby potem dostać odpowiednią nagrodę, w tym przypadku w postaci ocen, tylko żeby patrzeć jak na ludzi, których musimy kształtować jako takich, którzy właśnie mają do siebie zaufanie i wiedzą, że, że mają jakieś możliwości, że coś im się chce i tak dalej, i tak dalej. No i to była, to była taka kluczowa, też kluczowa, kluczowa rzecz, prawda?
ja tu dodam do tego, że w, no, jak powszechnie wiadomo, te takie masowe lata masowego udziału szkół w szkole z klasą <clears throat> to było kilka lat. Potem były takie bardziej wyspecjalizowane programy, ale także drążące głębiej. I teraz ym, niedawno, w, czasach, w czasie pandemii zresztą, Fundacja Szkoła z Klasą, którą w międzyczasie założyliśmy, zaczęła prowadzić taki program, który się nazywa Rozmawiaj z klasą, <clears throat> skierowany na patrzenie, rozpoznawanie problemów takich no, emocjonalnych, które dzieci przeżywają i tych barier psychologicznych, które im utrudniają uczenie się.
I to, co ponad dwie trzecie nauczycieli diagnozuje jako główny problem, który widzą w swoich klasach, to jest właśnie bardzo niskie poczucie własnej wartości. Na różne sposoby to można opisywać, ale że właściwie te dzieci przychodzą trochę, to znaczy jeszcze jak są młodsze, to są trochę mniej yy, nastawione na szukanie swoich słabych stron, wad i utwierdzanie się w przekonaniu, że są do kitu. I że szkoła niestety tym sposobem, jakby tym, tą rywalizacją, tym ciągłym pokazywaniem, hej, znowu się pomyliłeś, tak jakby błąd nie był najlepszym <laughs> sposobem na to, żeby się nauczyć coś robić dobrze. I, i mi się wydaje, że to też jest takie trochę kulturowe, że to nie jest tylko w szkole, że my w ogóle mamy taką tendencję, ale że szkoła to zamiast, zamiast to z tym trochę to jakoś pomóc przezwyciężać, to to nasila.
I przechodzimy już do <clears throat> piątego punktu.
Szóstego.
Do szóstego.
Do szóstego.
No to było, to było takie myślenie o tym, że szkoła jest anachroniczna, prawda? To znaczy, że, no bo tak trochę jest, że ten zakres podstawy programowej w znacznej mierze to są, to są dokonania naukowe dziewiętnasto-dwudziestowieczne, wczesno-dwudziestowieczne. No i generalnie taki rodzaj świata minionego tam obserwujemy. Natomiast stosunkowo mało jest wycieczki w stronę współczesności i przyszłości. Stąd powstała taka idea, żeby ta, to jest trochę taka kategoria worek, do której wrzucaliśmy takie rzeczy jak nauka języków obcych, no bo to był ten moment, kiedy teraz to już właściwie nastąpiło, jeżeli chodzi o młode pokolenie, prawda? Już w tej chwili nie ma tego problemu, że oczywiście skala, w każdym razie w dużej skali nie ma tego problemu, że język angielski jest jakąś taką obcą, obcą mową dla, dla Polek, młodych Polek i Polaków. No ale wtedy tak jeszcze nie było. Więc to był, nauka języków obcych to było jedno. Druga rzecz to, było, to były <clears throat> umiejętności, też znowu dzisiaj byśmy się już uśmiechnęli lekko, żeby młodzi lepiej się posługiwali komputerami.
Jakim komputerem?
Tak.
Laptopem i smartfonem teraz.
No właśnie, właśnie, więc już słowo komputer też już jest trochę nie, nie z tej epoki. I internet, prawda? To były wszystko no, taka trochę naiwne myślenie, że szkoła też powinna tego ich uczyć. Oczywiście myśmy od początku sobie zdawali sprawę, że raczej odwrotnie, że to raczej ci młodzi będą, zwłaszcza w kolejnych edycjach tej akcji, <clears throat> że młodzi będą uczyć starszych i zresztą były takie bardzo fajne programy, w których projekty, w których właśnie dzieciaki uczyły na przykład swoich dziadków, swoich rodziców. Nie pamiętam takiego, żeby uczyli swoich nauczycieli, ale, ale też tak.
Tak, oczywiście, że tak. Na przykład pamiętam jaką, jakieś technikum, któreś z województw kupiło do wszystkich szkół tablice interaktywne i one wisiały wysoko pod sufitem zawieszone i nauczyciele No, prosili uczniów, żeby im pokazali, jak tego używać. No to uczniowie wzięli, wyszukali w internecie instrukcje i ich nauczyli, więc by, było bardzo dużo takich programów i nauczyciele byli zachwyceni, że, nie wiem, dzieci się nawzajem y, tego uczą. Oczywiście z tymi technologiami jest tak, że to, w czym uczniowie są mocni, to <clears throat> nie zawsze wystarczy. Mam wrażenie, że tutaj w tym naszej odsłonie, która się nazywa Szkoła z Klasą dwa zero, to myśmy bardzo dobrze jakby też taki balans zachowali między tym, że taka ta umiejętność techniczna to nie znaczy, że jestem w stanie, nie wiem, znaleźć miejsce, gdzie te informacje, które szukam, są potrzebne, sprawdzić, jak wygląda to w innych źródłach, sprawdzić to źródło, zrobić sensowną analizę, jeszcze to z czymś porównać i wyciągnąć wnioski i takie zaprezentować, żeby ludzie wiedzieli, co ja z tego <clears throat> wyjąłem i co uważam za najważniejsze.
To jest mądre i ciekawe wydarzenie.
Szkoła z klasą to?
Wolność. Burza mózgów. Interakcja.
Dobra współpraca.
Szaleństwo w działaniu.
Wesołość.
Zmiana.
Dużo miłych ludzi.
Odnowienie.
A z czego dzisiaj, patrząc na te dwadzieścia lat działania programu Szkoła z Klasą, są Państwo najbardziej dumni?
Może ja powiem taką rzecz ogólną, to znaczy yy, pomijając wszystkie szczegóły właśnie i wszystkie konkrety, to yy, myślę, że to miało jakieś znaczenie dla yy, ogólnego podniesienia rangi edukacji, co jest w ogóle przerażającą słabością w Polsce, że ten temat edukacji, prawda, nie staje się jak gdyby centrum, nie wchodzi w centrum debaty publicznej. Choć oczywiście takie postacie jak Giertych czy Czarnek sprawiają, że, że tak się zaczyna dziać, ale to tylko na zasadzie takiej, że dzieje się coś skandalicznego w szkole. Natomiast nie ma jeszcze ciągle takiego myślenia o tym, że, że, że to właśnie jest centralne zadanie polityków i polityk publicznych, poprawa edukacji, taka mądra poprawa. Myślę, że myśmy coś w tym kierunku zrobili i jak się jedzie po Polsce, to ciągle na budynkach różnych szkół potrafi, potrafimy zobaczyć po prostu duży napis Szkoła z klasą. Tak? I co to znaczy? To znaczy, że to jest taki sygnał, że to jest no, miejsce, które warto docenić, tak? No, jakby były, powiedzmy, na strażach pożarnych napisy Straż Pożarna z klasą, to byśmy sobie pomyśleli, oho, to znaczy, że to jest jakaś dobra straż pożarna, fajnie, że jest taka straż pożarna i że w ogóle super, prawda? Także to, co myśmy zrobili, to na pewno, niezależnie od tego, jaka to była, która to była edycja, na co kładliśmy nacisk i tak dalej, to za każdym razem szedł taki komunikat. Ludzie, uważajcie, szkoła to jest ważne miejsce, należy się zastanawiać, jak ona powinna wyglądać, żeby to było dobre dla dzieci, dla nauczycieli, dla Polski, dla przyszłości tego kraju i tak dalej.
I d- taka druga rzecz, która mnie bardzo, y, dla mnie jest ważna, to właśnie docenienie nauczycielek i nauczycieli. I ono wtedy naprawdę przez co najmniej naście lat mieliśmy takie poczucie, że to się udaje. Już pomijam fakt, że nie wiem, mieliśmy patronaty prezydenta, że było mnóstwo nie wiem, dużych, fajnych fundacji, Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności, ale też, nie wiem, British Council, Samsung, wydawnictwa, jakieś różne wydawnictwa, których to już nie będę wymieniać, bo było ich bardzo dużo. Taki duży y, ruch, który pokazywał nauczycielka, nauczyciel decyduje o, współdecyduje o tym, jak, jakie życie ma twoje dziecko, jaka jest i będzie Polska. Doceniajmy to.
Tak, zwłaszcza, że nauczyciele to jest grupa y, sfrustrowana, prawda, zawodowo. Y,
Ale tak było też na samym początku?
tak, zawsze tak było. Pamiętajmy, że y, tak naprawdę zarobki nauczycieli generalnie zawsze szły poniżej średniej krajowej. I, i jest to taka grupa, która no, ciężko pracuje, to jest trudny zawód, słabo zarabiają i mają generalnie takie poczucie, że ich nikt nie docenia. Taką anegdotyczną tego ilustracją była odsłona, jedna z odsłon akcji Szkoła z Klasą, która się nazywała W F z klasą. To było fantastyczne, dlatego że myśmy ogłosili tę akcję tak trochę z duszą na ramieniu, prawda? Bo sami ulegamy stereotypom. I tego, tego pana od W F-u, czy tej pani od W F-u, który siedzi gdzieś tam w tej swojej kanciapie z tymi nie, niedopompowanymi piłkami i się generalnie frustruje, niczym nie interesuje i w ogóle jest y, zwykle dość nieciekawy. Nagle się okazało, że to, że trafiliśmy w jakąś ogromną potrzebę tej grupy nauczycieli i nauczycielek, którzy właśnie no, byli niezmiernie szczęśliwi, że ktoś zauważył ich pracę. I to była strasznie fajna akcja, bo oni wymyślali konkurencje sportowe. Właśnie zajmowali się tym, żeby docenić każdego ucznia, nawet tego, który jest mniej sprawny i znaleźć coś pozytywnego.
Żeby dziewczynki mogły grać w różne sporty, które uprawiać sporty, które są niekoniecznie dla nich przeznaczone.
Tak, właśnie tam była... Tam była... Tak.
Żeby na bramce mógł stanąć, mogła stanąć dziewczynka, która no nie wiadomo, czy jest najlepszą bramkarką, <laughs> ale bardzo chce.
Ale chcę, tak.
Więc żeby na chwilę mogła stanąć. Znaczy naprawdę mnóstwo, plus y, tam się, to co było też fajne i to było w całej szkole z klasą, jakby wymyślanie tego, jak ma wyglądać szkolny W F, żeby nam się chciało brać w tym udział, się zostało przełożone na takie szkolne debaty. I to uczniowie i uczennice byli pytani, a jak wy chcecie, żeby te lekcje wyglądały? A co, jak chcecie, żeby wyglądały zajęcia pozalekcyjne? Jak możemy lepiej wykorzystać nasze boisko? Jak zrobić, żeby właśnie dziewczyny też tu mogły z tego y, korzystać? To było strasznie fajne, bo były takie po prostu nawet małe dzieci mówiły, hej, a my to byśmy woleli to, a dziewczynki mówiły, a może zamiast tamtych ciągłych um, rutynowych ćwiczeń zróbmy, nie wiem, rozciąganie, zumbę albo jakieś inne tam cross coś, już nawet nie pamiętam, ale ja, ja to w ogóle mam takie wrażenie, że my za to naprawdę zapłacimy, co się w tej chwili już płacimy, ale <laughs> zapłacimy jeszcze bardziej za to niedocenianie nauczycieli i jeszcze za takie myślenie, które czasami, em, czasami y, widzę, że a, że oni przecież nie dla kasy tutaj yy, uczą, tak? Że o co to chodzi? Poza tym mają te, te strasznie długie wakacje i mało pracują. Tak, uważam, że jakoś jest nieracjonalnie cały ten organizacja pracy <laughs> nauczycielskiej ustawiona, że to wymaga zmiany, ale przede wszystkim wymaga docenienia także finansowego nauczycieli i że bez tego będzie bardzo trudno w tej chwili dobrą polską szkołę budować, bo mnóstwo dobrych nauczycieli ma wątpliwości, czy chce dalej w takich warunkach y, pracować. Z wszystkich badań absolutnie na całym świecie wynika, że się zostaje nauczycielem i jest się nauczycielem nie dlatego, że się chce super zarabiać, tylko dlatego, że się lubi kontakt z ludźmi, że się ma poczu- że się miało samemu fajnych nauczycieli, nauczycielki i człowiek wie, ile może dobra osoba, która cię wspiera, ile może w twoim życiu zmienić.
A czy mają Państwo to wyobrażenie, że minęło już dwadzieścia lat?
No nie. <laughs> Mnie się wydaje, że to było bardzo niedawno, choć jak sobie przypominam, ile rzeczy się w międzyczasie zdarzyło, ile było odsłon tego programu. Taka, przypomniała mi się na przykład coś, co robiliśmy Lego Cogito Ago. To było, nie wiem, musiało być też z piętnaście lat temu, gdzie mieliśmy takich patronów jak Wisława Szymborska do Lego, Wolszczana do Cogito i Ochojską do Ago, gdzie żeśmy robili świetne materiały, takie wydawane potem w broszurkach przez Wyborczą, właśnie jak czytać z przyjemnością, ze zrozumieniem i z refleksją.
Tak.
Był prezydent Kwaśniewski, który nawet wykupił, mieliśmy w jakimś momencie taki pomysł, yy, że to Kasia chyba Znaniecka wymyśliła, że były takie tarcze szkoły z klasą dwa zero, które tam dwadzieścia pięć tysięcy <laughs> chyba się trzeba było płacić, żeby ją dostać.
Kwaśniewski był, tak.
I różne dla sponsorów tej akcji, między innymi Prezydent Kwaśniewski taką tarczę nosił.
Dla sponsorów chyba.
Potem kolejni prezydenci i nawet kolejni ministrowie aż do dwa tysiące piętnastego roku obejmowali to patronatem. Pamiętam, że pani prezydentowa Anna Komorowska była na naszych festiwalach. Ale na festiwal, pamiętasz, Owsiak był. Były takie jakby bardzo też tutaj du- dużo fajne postaci, które...
Nie pamiętam, żeby ktoś odmówił z takich różnych tak zwanych nazwisk.
Mhm.
No i różne media się w to angażowały.
Tak, tak, tak.
Media publiczne, dopóki były mediami publicznymi.
I nawet tak, no.
Telewizja, radio, Trójka.
Ale prywatne, prywatne też.
Tak, tak.
Dostaliśmy nawet jakąś nagrodę mediów za taką, za akcję społeczną.
Innowacyjną.
Mediatory, jakoś tak?
Mediator.
I druga, a i jakąś taką poważną europejską nagrodę u Komisji Europejskiej za in, najbardziej innowacyjny program o dużym zasięgu w obszarze edukacji parę lat temu.
Mhm.
Także jest to, jest to jakiś kawał historii polskiej edukacji i mamy nadzieję, że choć historia się nie lubi powtarzać, to mamy nadzieję, że akurat ta się powtórzy w sensie <laughs> takiego
Na gruzach.
tak, wiatru w żagle lepszej polskiej szkoły, szczęśliwszych dzieci i szczęśliwszych nauczycieli.
Bardzo dziękuję.
Podcast z klasą.